Co się stało z naszą klasą? Pyta Adam w Tel Awiwie Ciężko sprostać takim czasom Ciężko w ogóle żyć uczciwie Co się stało z naszą klasą? Wojtek w Szwecji w pornoklubie pisze Dobrze mi tu płacą za to, co i tak w lubię Za to, co i tak w szaklubie. Kaśka z Piotrkiem są w Kanadzie bo tam mają perspektywy Staszek w Stanach sobie radzi Paweł do Paryża przywykł Gośka z Przemkiem ledwie przędą W maju będzie trzeci Bachor Próżno skarżą się urzędom Że też chcieliby na zachód Że też chcieliby na zachód Za to Magda jest w Madrycie I wychodzi za Hiszpana Maciek w grudniu stracił życie, gdy chodzili po mieszkaniach. Janusz ten co zawiść budził, że go każda fala się. Jest chirurgiem, leczy ludzi, ale brat mu się powiesił, ale brat mu się powiesił. Marek siedzi za odmowę, bo nie strzelał do Michała, a ja piszę ich historię. I to już jest klasa cała. Jeszcze Filip, fizyk w Moskwie, dziś nagrody różne zbiera. Jeździ kiedy chce to Polski był przyjęty przez premiera, był przyjęty przez premiera. Odnalazłem klasę całą na wygnaniu w kraju, w grobie, ale coś się pozmieniało każdy sobie żywot skrobie. Odnalazłem całą klasę, wyrośniętą i dojrzałą. Rozdrapałem młodość naszą, lecz za bardzo nie bolało, lecz za bardzo nie bolało. Już nie chłopcy, lecz mężczyźni, już kobiety, nie dziewczyny. Młodość szybko się zabliźni, nie ma w tym niczyjej winy. Wszyscy są odpowiedzialni, wszyscy mają w życiu cele, wszyscy w miarę są normalni, ale przecież to niewiele, ale przecież to niewiele. Nie wiem sam, co mi się marzy, jaka z gwiazd nade mną świeci, gdy wśród tych nieobcych twarzy, szukam ciągle twarzy dzieci. Czemu wciąż przez ramię zerkam, choć nie woła nikt kolego, że ktoś ze mną zagra w berka lub przynajmniej w chowanego, lub przynajmniej wchowanego. Własne pędy, własne liście, zapuszczamy każdy sobie i korzenie. Oczywiście na wygnaniu w kraju w grobie, w dół na boki w zwyżku słońcu, na stracenie w prawo w lewo. Kto pamięta, że to w końcu jedno i to samo drzewo.